Masz blokady w wyrażaniu siebie z lekkością, pewnością, no i z taką miłością. Zacznij od najprostszej rzeczy na świecie. Ja zaczęłam po prostu od mówienia tego głośno. Mówienia tego głośno właśnie w przyrodzie, właśnie pośród tych pięknych, wspaniałych drzew, pośród tych pięknych ptaków, zwierząt i roślin. Naprawdę, dopóki zostawiamy to w sferze myśli, to po prostu boksujemy się same ze sobą. Wylewaj na papier albo mów głośno i patrz na siebie, co naprawdę czujesz. To są te cząstki, które wymagają twojej opieki, te, które jeszcze być może nie wierzą, albo uważają, że to jest niemożliwe, albo że tak nie wolno robić, nie powinno się robić. To będzie znikać, to będzie się transformować, to będziesz obejmować swoją miłością. Ale już dziś mów to, co jest dla ciebie istotne, głośno, swoim własnym, cudownym głosem. Cześć.